Hej i witajcie po raz kolejny w Prison Architekcie. Raz mi więzień zwiał, a jednego mi zabili. Oj, oni naprawdę zaczynają się prosić o to, żebym kurde zaczął montować złe rzeczy w tym więzieniu. Coraz większe kontrole, coraz więcej tego. Po prostu to jest prośba po prostu samusieńka prowadzona od nich. A ten to widzę, że naprawdę chyba się prosi o to, żeby zostać tutaj dożywocie. Killer. Co jest, panie killer? Czyżby miał pan jakiś problem? Młoteczki się zbiera. A wie pan, że to nielegalne u nas, nie? No chyba, że nie taki ogarnięty jesteście w tym, że tutaj jest to nielegalne. Oj, nie to. Chciałem łóżko zbudować. Ale tak kupili już. Tak, już kupili. No dobra, jak już kupili, to nie ma co narzekać. Zamontujcie to już ładnie. Potem zamontujemy łóżko i już będzie kolejna ta cela. Potem zaczniemy się zastanawiać nad rozciągnięciem tutaj tej części. A właściwie ilu teraz mi przyślą więźniów, jak włączę sobie? 15. A, no nie fajnie. Powiem szczerze. Z tą tutaj, kurde, dziesiąteczką mamy problemik, a co tutaj dopiero ten? 15 jeszcze. Ech. Niegrzeczni z was ludzie są. Bardzo niegrzeczni. Takie rzeczy robić dyrektorowi, który kurde chce być dla was miły. Wychodzi na to, że po prostu nie mogę być miły dla was.
Muszę zobaczyć, ile mogę rozbudować to. Ściana. Raz, dwa. Ściana. Raz, dwa. Ściana. Raz, dwa. Ściana. Raz, dwa. Ściana. Tak mógłbym to rozbudować. Za 1430. No ale na razie nie zajmujemy się tym. Na razie się zajmujemy wszystkim innym. Patrol. Łazić. Kontrola. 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 Ten też tutaj kontrolę chce. Dobrze. Ten chyba śpi. Tak, ten chyba raczej śpi u góry. Ten ma nóż. Ten tu jest grzeczny, ten tu jest grzeczny. Ty tutaj nie śpisz. Czemu? Czyżbyś kombinował ucieczkę jak twój kolega? A jednak nie. Dobry z ciebie chłopiec. Dobrze. Plan dnia na razie nie zmodyfikowałem jakoś tak specjalnie, ale chyba na razie wystarczy jako taki. Trzeba byłoby na pewno przeszukać tutaj tą celę. Jak ty niedługo wyjdziesz z tego więźnia, to ja będę szczęśliwy chłopie. Dobra. Cela. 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 Może się wydawać, że ci od dołu... A nie, w sumie czemu ja nie robię tego w ten sposób? O. Sprawdzenie całego bloku. No proszę, kurde. Ech. Ledwo co z was spuścić oko i od razu, kurde. Robię ci taki numer. Taki numer. Tu trucizna, tu coś, tu tamto. Czuję się urażony. Normalnie czuję się przez was urażony. Czekaj, a ty dokąd?
No chyba nie do celi, co? Z tym niebezpiecznym urządzeniem, co? Nie, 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 nie. Tutaj. Brać mi go, kurde, do izolatki. Nie ma taryfy ulgowej dla nikogo. Ach, jeszcze za godzinkę będziecie mieli kolejną izolatkę. Nie cieszycie się? A powinniście. Bo ja się cieszę. Chciałbym wam zmontować, kurde, pokój do gier, świetlicę, ale na razie to tylko prosicie o to, żebym ograniczał wam wolność. No ale cóż. Jeszcze jedne ten, potem sobie kupię tego całego, jak on ma, tego gościa, inżyniera? Czy brygadzistę? Chyba brygadzistę. No, chyba tak. Mógłbym w sumie usunąć tą ścianę i wydłużyć to o ten. Wywalić tą ścianę i zmontować to razem z tym, żeby było nieco dłuższe i żeby miał jeszcze jakieś miejsce na pokój. Na więcej pokoi po prostu. To jest dobra opcja. Ale najpierw muszę zmontować ostatnie drzwi do waszych ulubionych pokoi. Bardzo lubicie w nich siedzieć, ostatnim czasem widzę. Wasza jedyną opcją jest właśnie ucieczki tylko przez tunele. Czy w planie dnia mogę wmontować takie coś jak nic, spanie, prysznic, spacera, wolny czas, praca? A szkoda, wolałbym, żeby była opcja taka jak kontrola. Żeby sprawdzić, czy nie kombinujecie czegoś znowu. Ach.
O. Jak ładnie, zaczyna mi mechem wszystko obrastać. Chociaż chyba to nie powinno być zbyt dobre. Tak myślę. No ale kto to wie? Czyżby pan miał jakiś problem? Patrol. Proszę, proszę, proszę. Ty nie śpisz. Ty nie śpisz. A ty powinieneś spać jak zabity. No proszę. Co ja znajduję u was? Kontrabandę. Nożyczki. Niebezpieczne przedmioty, które mogłyby zrobić krzywdę nie tylko wam, ale również i mi. Nie powinno tak być. To jest miejsce zaufania. Wy ufacie mi, a ja nie ufam wam. Tak. I chyba się nie pomyliłem w tej kwestii. Bo nie mogę wam ufać. O, kolejny pokój jest gotowy. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać w nowych pokojach. Musiałbym 3 dni chyba nie wymarnowywać pieniędzy, żeby móc zbudować dodatkowe skrzydło. Tak. Niestety. No ale. Przynajmniej powoli zacznie to się jakoś rozkręcać. A 15 więźniów to jednak boli trochę, żeby od razu tylu mi przyszło. Niby wszyscy przy ścianie śpią. Oprócz tej jednej celi. Jest trochę trudniej niż jakbym grał bez tego, bez mgły wojny. Jak to nazywają, Fog of War. Odwiedzający w 3 osoby w jednej grupie. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi. Na wizytacji tutaj tak sobie spokojnie siedzicie. O, proszę, proszę, co my tu mamy? Czyżby to kolega miał jakieś niebezpieczne środki przy sobie? Ależ ma! Narkotyki. A pan? Czyżby wycieczka pod mur nasz piękny miała jakiś sens? A miała. Nożyczki, niebezpieczna rzecz. Mogłoby zabić kogoś. Więźnia albo nawet pracownika.
No cóż. Sprawdzamy blok. Żaden nie będzie mi tutaj podskakiwał. Znajdę, kurde, no proszę, whisky, trucizny. Kontrabanda. Pójdzie na wizytację taki i przyniesie wódkę. Albo coś innego. I myśli, że się uchowa. No niestety. Sprawdzanie naszych cel będzie się zdarzało coraz częściej. A to tylko dzięki wam. Sprawdzić jeszcze tą. Tymczasowa też jest niebezpieczna, więc... No proszę, co się stało? Czyżby sedes zniszczyli? No, no. Tego to jeszcze się nie spodziewałem. Żeby sobie sedes zepsuli. A sedes kosztuje stówkę. Wiecie o tym? Rozwalić sedes to jest po prostu najgorsza rzecz. A ty, kurde, znowu kombinujesz tutaj, co nie? Panie. Śrubokręt w ręce miał. Ech. No, no. Jestem zbyt dobry dla was. W niektórych momentach. Ale spokojnie, dzięki wam jestem coraz bardziej naprowadzany na właściwą drogę. Popełniacie masakryczne błędy typu kontrabanda, napady na strażników, czy coś innego. Ja tu jestem i patrzę i czekam. No, mogę nowego pracownika wykupić. Co on tam? Dzięki temu pracownikowi uzyskasz dostęp do sprzątaczy i ogrodnika. Badabum. Oj, 1000. Ja myślałem, że wystarczy setka. No patrzcie. Jest 500, a muszę naprawdę tak zapłacić tego. O wiele więcej. Muszę dwa razy więcej zapłacić. Praktycznie chyba najlepiej to jednak nie będzie najpierw kupić sobie tego, tylko pielęgniarkę, skoro tak bardzo gryzą pieniądze we w ten. Tylko musiałbym wymyślić, jakby tu ją wmontować.
Bo jednak, kurde, pielęgniarka to musi być takie te, że oni będą musieli wchodzić ten. Ha. Ale jednocześnie nie mogą wyjść z więzienia, bo czasami mogą uciec. O kurde, to jest kurde myśl. Co by tu zmontować? Jakbym usunął ścianę tu. Nie, zrobiłby ścianę tu. Nie, czekaj. Musiałbym zrobić ścianę tu. Tutaj. I wejście do pokoju gdzieś tu. Żeby wszyscy mogli wejść, ci mogli wyjść. Tutaj byłaby ściana, tutaj byłoby wejście do pielęgniarki, a tutaj byłoby wejście dla więźniów. Więc musiałbym to zrobić w nocy. Tak. Musiałbym zmontować też fundamenty dla tego bajeru. O, no, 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 no. Tak. O. <clears throat> Ojciec, mama. Oj, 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 czemu tutaj nie ma ścian? Tej. Czemu mi od razu wywaliliście wszystkie ściany, panowie? Jak żeście to kurde zrobili? Już montować mi ściany do diaska. Co to ma być? Kurde, frivolne budowanie. O, nie mam funduszy. Jak to nie mam funduszy? A, no tak. No dali. Pootwierać mu tam drogi, wszystko ładnie, pięknie. Żeby nie było. Rodzina będzie wchodzić tu.
Tutaj te drzwi mogę zostawić, ale muszę kupić tutaj drzwi. Taka jest prawda. Żeby ten... Tutaj drzwi do pielęgniarki będą te. Żeby żaden kurde nie uciekł. Mógłbym połączyć te dwa pokoje ze sobą, no ale jaki jest sens wtedy? To byłoby niebezpieczne. Rodzina i tutaj od razu pielęgniarka. No bez przesady. Muszą to być oddzielne miejsca. Nie ma to tamto. Pry, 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 pry. Dobra, mogę zbudować ścianę. Ściana zbudowana. Już nie ma, kurde, przejścia w tę stronę, panie. Musicie iść inaczej. Dobra, pokój. Gabinet. Pyryty. Gabinet jest. Dobrze. Gabinet wam zbudowałem, teraz muszę wydać pieniądze na budowanie drzwi więziennych tutaj. Żebyście mogli witać się z rodziną, a rodzina żeby mogła wychodzić później. Od was. Proszę. <laughs> Przyciskałem się między drzwiami i tyle. No ich. Problem. A właśnie, nie robiłem wam kontroli przed chwilą, nie? <laughs> A może najpierw dam wam jeszcze zjeść. Nie będę taki. Przed pójściem spać sobie zrobimy maluteńką kontrolkę. Żeby czasami nie było, że któryś z was będzie chciał uciec. To nie byłoby miłe zbytnio. Skończymy. Skończymy. Dobrze. Kąpiel. Kontrol. No proszę, podkopik. Czyżby ktoś planował uciec? No, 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 nieładnie. Ci, co zasługują na ładny ten, na spokój, zostają w tych, a cała reszta jedzie do na tego, na maluteńki spacer do karceru.
Teraz muszę tylko pousuwać te nieprzyjemne tunele, które niszczą moją integrację tutaj. Chodź, chodź, idziemy do pokoju specjalnego dla ciebie. Może ktoś otworzy mu drogi, co? No, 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 panowie, nieładnie, nieładnie. Przecież to jest tak bardzo nieładnie robić podkopy i handlować rzeczami. No dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym zobaczycie ciąg dalszy przygód moich szczęśliwych więźniów. Na razie i cześć!